No co, no, nie będę tutaj się rozkliwiał, nazywam się Kędzia Zbigniew. Jestem mieszkańcem dzielnicy Bytomia. W 1946 roku wróciliśmy jako repatrianci z Hanoweru i mieszkamy dotychczas od tego momentu. No cóż, ożeniłem się z taką piękną panią.
Krystyna Kędzia.
Jak w twoich oczach wygląda Bytom dziś, a jak wyglądał w czasach powojennych?
O, no. Jeżeli chodzi o Bytom powojenny, to ja dopiero zaczynałem rozumieć Bytom w 50. latach. Wtedy już człowiek tak częściej był w Bytomiu, częściej zakupy się robiło, bo to była ten inne, jak to powiedzieć, zabudowania w Bytomiu się całkowicie zmieniły. Zostało dużo rzeczy wyburzonych, jak zresztą co będziemy mówić. Cały plac, wszystko tętniło życiem, handlowcy przede wszystkim. W Bytomiu się kupowało wszystko. No.
A jak w twoich oczach wygląda Bytom dziś, a jak wyglądał w czasach wcześniejszych?
To znaczy się, bardzo się dużo zmieniło. Z Bytomia zniknęło dużo zabytków. Przede wszystkim Plac Kościuszki mi się podobał. Te kamienice piękne. Teraz zupełnie się zmieniło. Wszystko więcej w stylu nowoczesnym. Miasto Bytom się rozbudowało.
To tak właściwie to co się zmieniło w Bytomiu z perspektywy lat?
Jeżeli chodzi o co w tym układzie. No.
O to, co zauważyłeś, dziadku.
Wtedy atmosfera była taka swojska. No, na przykład jeżeli chodzi o samą infrastrukturę, to weźmy pod uwagę tramwaje. Były, jak to powiedzieć, choć nadal są mocną stroną Bytomia. Jeździły tramwaje z Bytomia w różne strony. Na Wierszowe, na Stolarzowice, na Grzybowice, nie? Do Zabrza, do Rudy. No. I tu ten, a teraz polikwidowali, siódemka też to samo. To było właśnie ta piękność, tych dużo tramwajów, no. No i rozśpiewane miasto czasami było, bo ten, no. Także
To tak właściwie to ile lat spędziłaś w Bytomiu i okolicach?
To znaczy się, urodziłam się w Bytomiu, w samym Bytomiu. <laughs> O mało co w kinie Bałtyk.
A mieszkaliśmy właśnie na placu Kościuszki nad domem towarowym, w zabytkowym jeszcze budynku.
A jak pamiętasz, wspominasz Bytom, będąc małą dziewczynką?
To tylko jak przejeżdżałam <clears throat> tramwajem, osiemnastką z Rudy do Bytomia, to tylko stare budynki i to parę, ulica teraźniejsza Zabrzańska.
A czy którąś z śląskich tradycji kulturowych kultywujesz do dzisiaj?
No na pewno sama, jak się spotkam z typowymi, bo coraz rzadziej, mieszkańcami Bytomia, kumplami, to rozmawiamy sobie w gwarze śląskiej i nam to nie przeszkadza. Na przykład spotykamy się na turniejach, dawniej jeszcze na turniejach skatowych. Przyjeżdżali koledzy z Bytomia do nas, my do nich. To było ten, no. A jeżeli o kulturalne sprawy chodzi, no polikwidowane kawiarnie zostały, na których dancingi były całą, nie, no chwileczkę, no była piękna restauracja ludowa, piętrowa, która ten, jedna z tym, wszędzie była pijalnia jakiegoś wina. Teraz to jest, ale nie jest to tak jak wtedy. Wtedy było, tak można powiedzieć, troszkę to, no takie ładne, takie piękne. A teraz to tak jest, no, na porządku dziennym.
A tak odnośnie gwary, to używasz jej do dziś?
Jeżeli spotykam się w gronie typowych Ślązaków, to ten, nie przeszkadza mi to. Na przykład jak się spotykamy z jeszcze starszymi ludźmi ode mnie, to jest gwara śląska używana i nam to nie przeszkadza. Nawet bardzo dużo dowcipów wychodzi na temat gwary. No, także nie przeszkadza mi.